Panie, panowie profesorowie, drodzy rodzice, szanowni młodzi studniówkowicze. Jest mi niezmiernie miło, to dla mnie zaszczyt, że mogę być z Państwem razem w dniu dzisiejszym. Ta noc jest dla Was, to jest Wasza noc. Za 100 dni będziecie zdawać matury. Życzę Wam samych piątek i czwórek ewentualnie. Później wspaniałych wyborów, dobrych, żebyście dokonali jak najlepszego wybierania dalszych kolei czy kolei swojego życia. Chciałbym życzyć również następnych samych sukcesów, żebyście mogli reprezentować nasz powiat godnie, tak jak to powinno wyglądać. Szanowni Państwo, ale to przed Wami jeszcze, za 100 dni. Natomiast dzisiaj jest bal. To jest Wasz bal. Ten bal będziecie pamiętać przez całe życie. Dlatego życzę wspaniałej zabawy. Ta noc jest Wasza. Życzę jeszcze raz wspaniałej zabawy. Dziękuję.
Dziękujemy.